Weronika Rosati nie jest wprawdzie pierwszą polską aktorką, która otwarcie mówi o przemocy w związku, jednak od bardzo dawna żaden skandal dotyczący życia prywatnego osoby publicznej tak nie polaryzował celebrytów. Co chwilę głos w sprawie zabierają osoby z zewnątrz przekonane o niewinności Śmigielskiego bądź to o szkodzie Rosati. W tym samym czasie Weronika nie zamierza milczeć i pozostaje aktywna w mediach społecznościowych. Ewidentnie zależy jej na jak największym nagłośnieniu sprawy, choć podobno źle odbija to się na karierze Rosati. Chcecie listę marek, które chcą się kojarzyć pozytywnie i zrywają współpracę z Weroniką Rosati, a jednocześnie wciskają nam rzeczy, dla naszego dobra, of course. Napisała na Instagramie Karolina Korwin-Piotrowska. Sarkastycznie skomentuje to, że milczenie jest złotem. Jako ofiara przemocy i samotna matka po prostu nie kojarzy się pozytywnie, skomentowała jej wpis Weronika. trzydziestopięciolatka kilkukrotnie podkreślała już, że utrzymanie dziecka spoczywa głównie na jej barkach i choć potrafi godnie zarobić kasę, to nie zamierza rezygnować z walki o należące się jej córce alimenty.